A tobie?
Ja powiem Ci tak, no nie było tragicznie.
Nie. No to ja chodziłem tylko na bramkę do widzenia.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwsza noc moja spędzona w hamaku. No, nie było łatwo zasnąć, łatwo się ułożyć. Takie nie, no nieprzyzwyczajenie, jednak bardzo wygodnie, ciepło i przyjemnie mi się spało, a więc hamak jak najbardziej zostaje ze mną na dłużej. Dlatego yy, kto jeszcze nie próbował, temu polecam jak najbardziej. Jest godzina w pół do siódmej. Za chwilę trzeba wypić kawę, zjeść coś i będziemy się zbierać już, ustawiać do marszu. Marsz ma ponad dwadzieścia kilometrów, trasa marszu ma ponad dwadzieścia kilometrów i robimy kółko. Wracamy tutaj na miejsce i będzie impreza. Po drodze będzie co zwiedzać, także cały czas będziecie wszystko widzieć na bieżąco, co się dzieje.
No, teraz trochę jest może. Dobra, idę potem po ten te telefon już dosyć ładowany.
Bu. Siema.
Trochę ludzi już jest zebranych. Jeszcze chwila, aż się wszyscy zejdą do kupy i startujemy. Także jest pełen prawie pakiet. Jak na razie pogoda dopisuje, słoneczko wyszło, będzie fajnie.
Pozdrowię ta Wikik później.
<laughs> Będziesz, będziesz, sobie obejrzysz.
Dobra. To jak to jest w ogóle klasowa?
Pierwszych parę kilometrów za nami, pierwsza przerwa. Chwilę odpoczęliśmy i idziemy dalej. Jak na razie pogoda dopisuje, aż w sumie nawet za mocną, mógłbym powiedzieć. A ogólnie jak jest?
Wojtek. W sumie rewelacja. Zawsze trzeba pomagać ludziom dookoła.
No i...
Dobro wraca. Karma zawsze powróci. Trzeba być dobrym człowiekiem. Na razie, do zobaczenia.
<laughs> Także idziemy dalej. Przy następnej jakiejś stacji, następne nagranie. I komary latają. <laughs>
Takie zmutowane.
A więc pięć, nie, ile? dziesięć kilometrów, a nawet i więcej.
Dychę mamy spokojnie, bo szóstka z godzinę temu ponad.
Dychę. No to dziesięć kilometrów za nami w pełnym słońcu. Praży jest masakra, ale nie poddajemy się, idziemy dalej. Doganiamy czołówkę. Marek, no Marek yy, przegonił wszystkich, poszedł pierwszy z ekipą, ale my ich już dochodzimy.
Przynajmniej jakaś wioska.
A teraz będzie przystanek, przerwa na jakiś obiadek i zakupy w sklepie. To nie te bory są. <laughs> Także postój, przerwa, odpoczynek w połowie drogi i za chwilę ruszamy dalej. A może nie tak chwilę, trzeba trochę nabrać energii.
Także dwie godziny leżymy bykiem. Tak to pogoda pokonała trzystu survivalowców. Deszcz przegonił nas z dworu podczas przerwy,
Tak.
ale zaraz chyba przejdzie.
Zapomniałeś.
A więc dochodzimy do miejsca, do punktu wyjścia, czyli do harcówki, gdzie jest nasza baza, gdzie jest nasz ośrodek. dwadzieścia trzy kilometry, pierwsze trzynaście w wielkim upale, później deszcz, burza, przygody po drodze, droga męcząca, nogi odpadają. Eee, człowiek wyczerpany z tym bagażem, plecakiem na plecach. Także świetnie. Jestem zachwycony. Wszyscy, niektórzy popadają dzisiaj i nie tylko od alkoholu, przeważnie też od zmęczenia. <laughs> Idzie, idę coś zjeść, przebrać się, wykąpać yy, i robimy jakieś ognicho wspólne, muzyczka, zabawa, yy, razem wspólnie, klimatycznie, do praktycznie do rana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pogoda jak na razie się poprawiła, więc jest super.
Kochani, jestem pełna podziwu dla każdego z Was, kto pokonał tę trasę. Ja osobiście nie dałabym rady. No niestety, piechurem nie jestem i wiedzą o tym moi najbliżsi. Dzięki. Słuchajcie, spotkaliśmy,
Jest rok czasu, za rok idziemy znowu tak.
spotkaliśmy się, żeby też chwilę podsumować, więc według naszych obliczeń w marszu wzięło udział blisko trzysta osób. Gratulacje.
Jak wiecie, było wpisowe dwadzieścia pięć złotych, z którego dochód przeznaczony jest na remont Centrum Pomocy Dzieciom Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę w Starogardzie Gdańskim. I muszę powiedzieć z ogromnym wzruszeniem i z wdzięcznością, że rzadko kto wpłacił dwadzieścia pięć. Było zwykle więcej, a może dużo więcej. Doszło dzisiaj do sytuacji nadzwyczajnej, bo nawet dostałam opłatę za psa. Mamy kilka rekordów. Pierwszy to taki, że jest to pierwszy marsz charytatywny. Drugi, że mamy wśród nas i są, jeśli dobrze widzę, tak, są tutaj obecne, dwie wyjątkowe osoby. Najmłodszy uczestnik naszego marszu, który ma miesiąc. Brawa! Mamy też najstarszą uczestniczkę, a że kobietom wieku się nie wypomina, powiem wam tylko tyle, że ma na imię Regina. Słuchajcie, y, zrobiliśmy mnóstwo zdjęć, które y, wrzucimy na grupę Pieszo przez Bory. Ale słuchajcie, wiecie, że jak ja się dorwę do mikrofonu, to ciężko mi oderwać.
Podoba nam się!
Więc powiem tak. Nie byłoby tej całej imprezy, gdyby nie grupa wyjątkowych osób. Na tyle wyjątkowych, że dzisiaj tylko symbolicznie im podziękuję, ale już dzisiaj zapraszam ich do siedziby naszego centrum, gdzie zrobimy im huczne, bardzo huczne podziękowanie. Ja bym bardzo chciała, żeby te osoby dołączyły tu do nas, bo są naprawdę wyjątkowe. Szefem całego zamieszania jest Tomasz Zasiewski. Większość z was zapewne drogą, drogą mailową albo no, elektroniczną, mówiąc krótko, poznała dużo, dużo wcześniej niż w dniu wczorajszym czy dzisiejszym Sylwię Graban. Sylwia, chodź tu do nas. Jest też dziewczyna o niespożytej energii, która wracając z marszu wykąpała się, a potem zabawiała wasze dzieci. I właśnie chyba ku do, do nas podąża. Patrycja! Zapraszamy Patrycję.
Kochani, jest jeszcze Marcin. Gdzie jest Marcin, który tutaj nas dzielnie wspierał? I jest jeszcze Damian, który wczoraj ostatni raz testował trasę i uszkodził rower, który należy do tej tutaj bazy harcerskiej. Ja nie chciałabym przedłużać i korzystając z okazji chciałabym podziękować jeszcze kilku wyjątkowym osobom, dzięki którym mogliśmy tak, w taki, a nie inny sposób zorganizować to przedsięwzięcie. I bardzo proszę, czy jest tutaj z nami pan Marek Lewandowski? To jest człowiek, dzięki któremu jest nas tutaj tak dużo. Marek, zapraszamy. No, chcielibyśmy ci bardzo podziękować za to, że zwołałeś tutaj tylu ludzi.
Ale to jest niepełny Marek! Marek bez kawy to nie Marek!
<clears throat> Słuchajcie, dostałem <clears throat> podziękowanie dla siebie, ale tak naprawdę to bez sensu, no bo to wy żeście płacili kasę, więc to chyba dla was wszystkich. Ale powiesimy w kanciapie, możecie, y, możecie uważać, że to nasze wspólne, o tak się umówmy. Pasi? Dzięki!